Nie wiemy, co przyniesie przeczesujący starorzecze dron, ale mamy czas, by przywołać jedną z historii zaczerpniętych z wrześniowych relacji. Dotyczy 33. Dywizjonu Pancernego. Po ciężkich walkach z czołówkami niemieckiej 29. Dywizji Piechoty Zmechanizowanej pod Zwoleniem i na bezpośrednim podejściu do mostu w Puławach przemknął dywizjon przez most tuż przed jego wysadzeniem przez naszych saperów. Przemknął, ale nie cały. Kilka uszkodzonych tankietek zostało na trasie. Kiedy zaś pierwsze przęsło od strony miasta opadło, odcięte potężnym wybuchem, na przeciwległym brzegu pojawiła się samotna tankietka. Pojawiła się i zaraz zniknęła w zaroślach nadrzecznych. Tak działa nasza wyobraźnia, ale zdajemy sobie sprawę, że raczej na takie szczęście poszukiwawcze nie mamy co liczyć.